Dzisiaj przyczynkiem do naszych rozważań będzie wiara. W takim popularnym znaczeniu w naszym kraju, kiedy rozmawiamy z ludźmi, którzy są katolikami, to oni na przykład powiadają, my jesteśmy innej wiary niż wy, co jest zupełnym nieporozumieniem, ponieważ używa się określenia, które zupełnie nie jest adekwatne do tematu, który ewentualnie chcielibyśmy omówić z ludźmi. Ale zobaczmy do Słowa Bożego. Najpierw przypomnijmy sobie Ewangelię Jana, rozdział 3, werset 16. W tym fragmencie Bożego Słowa mamy taką, można powiedzieć, definicję tego, kim jest człowiek i co to jest za człowiek, który mówi o sobie, że jest wierzący. Warto o to zapamiętać, aby w przyszłości użyć tego argumentu. Chociaż jak ktoś nie chce słuchać Biblii, to i tego argumentu nie będzie słuchał. Otóż Ewangelia Jana, rozdział 3, werset 16 powiada tak. Albowiem tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto wierzy, nie zginął, ale miał żywot wieczny. A popularne pojęcie o tym, kto jest chrześcijaninem, mówi tak, że chrześcijanin to jest ten, kto został ochrzczony. I to najlepiej w wieku niemowlęcym. Czy to jest prawda? To jest oczywista nieprawda. Dlatego w naszym kraju mamy 90% ludzi, 99%, przepraszam, ludzi niewierzących. Niewierzących, którzy uzurpują sobie prawo do tego, aby nazywać siebie chrześcijanami. To, co czytaliśmy przed chwilą, ten fragment mówi wyraźnie, że chrześcijaninem, czyli uczniem Jezusa Chrystusa jest tylko ten, kto uwierzył w Jezusa Chrystusa. Nie uwierzył w Jego istnienie, nie uwierzył w to, że On kiedyś umarł na krzyżu, ale uwierzył w to, że ofiara Jezusa Chrystusa na krzyżu jest ofiarą, którą Chrystus złożył za mój grzech, mój osobisty grzech. Jeżeli tak wierzysz, jeżeli wierzysz, że Jezus umarł za twoje grzechy, to jesteś wierzącym człowiekiem. Jeżeli nie wierzysz, że Jezus umarł za twoje grzechy, to jesteś niewierzącym człowiekiem. Właściwie nie wymaga to żadnej dyskusji. Co charakteryzuje ludzi wierzących? No to, że wtedy, kiedy przyjęli tą ofiarę Jezusa Chrystusa na krzyżu Golgoty jako osobistą zapłatę za swój grzech, To wyznali te swoje grzechy, odpokutowali to poprzez wyznanie i odwrócenie się od tych grzechów, narodzili się na nowo, otrzymali Ducha Świętego i żyją teraz w Jezusie Chrystusie, przez Jezusa Chrystusa, dla Jezusa Chrystusa, absolutnie zmienionym życiem. Jeżeli uważasz się za człowieka wierzącego, a twoje życie w niczym nie różni się od życia ludzi, którzy nie są wierzącymi, to jak możesz powiedzieć, że wierzysz? W co wierzysz? W kogo wierzysz? W nic nie wierzysz tak naprawdę. Czy można żyć dobrym, wspaniałym życiem, kierując się tylko religią? No posłuchajmy. List do Galacjan, rozdział 3, werset 2. Chcę dowiedzieć się od was tego jednego. Czy przez uczynki prawa otrzymaliście ducha, czy przez słuchanie z wiarą? Pytanie jest po części retoryczne, ponieważ odpowiedź jest oczywista. Galacjanie, czyli ludzie, którzy nawrócili się do Jezusa Chrystusa, otrzymali Ducha Świętego, a przez Ducha Świętego moc do świętego życia, poprzez fakt, że wysłuchali Ewangelii i przyjęli ją, wierząc, że Jezus Chrystus do nich w ten sposób przemawia. Nie żadne uczynki religijne doprowadziły do tego, bo przez uczynki religijne człowiek nie zmienia swojego życia. Poprzez religię człowiek oczywiście wykonuje różne uczynki, lepsze czy gorsze, ale nie zmienia się w niczym jego wnętrze, bo to jest niemożliwe po prostu. To jest absolutnie niemożliwe. A do tego, żeby człowiek uległ autentycznej przemianie, potrzebna jest moc Ducha Świętego, czyli moc samego Boga. A to jest możliwe tylko wtedy, jak mówi Biblia, kiedy słuchamy Ewangelii z wiarą. 11. werset uczy nas tego samego listu, tego samego rozdziału, że przez prawo nikt nie zostaje usprawiedliwiony przed Bogiem, czyli żadna religia, żadna, nawet ta, którą po części można powiedzieć, że sam Bóg ustanowił, nie usprawiedliwia człowieka przed Bogiem. I Paweł apostoł mówi, że to rzecz oczywista. I dodaje, bo sprawiedliwy z wiary żyć będzie. A więc to, czym oddychamy w naszym nowym życiu, to wiara.
To, co jest tak naprawdę motorem napędowym do tego, aby żyć zupełnie innym życiem, to wiara. To, że w naszym życiu coraz większe obszary naszego ducha zajmuje Bóg, to sprawa wiary. Nic tu religia nie ma do rzeczy. 12 werset mówi, że zakon, czyli prawo, nie jest z wiary. Czyli żadna religia nie jest z wiary. W ogóle religia nie potrzebuje żadnej wiary, żeby było jasne. Jak jest z tobą, przyjacielu? Jak jest z tobą, droga przyjaciółko? Czy jesteś człowiekiem wiary? Nie chodzi o to, żebyśmy wierzyli, że wierzymy, bo to jest kompletny absurd. Niektórzy tak wierzą. Wierzą, że wierzą. Wiara musi być racjonalna, żeby było jasne. Wiara nigdy nie jest ślepa. Najbardziej wierzącymi na świecie ludźmi są ateiści. Ateiści wierzą, że nie ma Boga. Oni wierzą, że nie ma Boga nie tylko bez żadnych dowodów, ale wierzą nawet wbrew dowodom. Ja nie mam takiej wiary. Przyznaję, że ateiści w swojej wierze biją mnie na głowę. I pewnie wielu, wielu innych ludzi wierzących biją na głowę swoją ślepą wiarą. Ale Bóg nie chce od nas ślepej wiary. Nigdy nie chciał ślepej wiary. Bóg dlatego dał swoje słowo, objawił siebie, aby dać nam argumenty do tego, abyśmy wierzyli. Dlatego, że chrześcijanin jest człowiekiem racjonalnej wiary. Kiedy przyglądam się temu, co jest wokół mnie, to jaki mogę wyciągnąć wniosek? Że coś wybuchło? Ja to skracam wszystko, że później powstała zupa, a z zupy powstały zwierzęta i rośliny i wreszcie człowiek. No powiedzcie mi, kto przy zdrowych zmysłach uwierzy w coś takiego? No więc odpowiadam wam, tak wierzą ateiści. Oni wierzą, że wybuchło coś, co wybuchnąć nie mogło, a z tego wybuchu powstała zupa, a z tej zupy powstaliśmy my. No, gdyby ktoś chciał mnie przekonać do ateizmu takimi argumentami, to bym poprosił go o wizytę, jego wizytę u psychiatry.
Bo jedynie chyba chory człowiek może coś takiego powiedzieć. A jednak ci ludzie w to wierzą. Ja nie wierzę w mojego Boga na ślepo. Ja potrzebuję argumentów. Bóg dał mi rozum, ja ten rozum chcę używać. Bóg dał mi zdrowe myślenie i ja chcę ten zdrowy proces myślowy w taki sposób korygować, aby dochodzić do prawdy. Dlatego, że naszym zadaniem w wierze jest poznawanie prawdy. Życie prawdą, doświadczanie prawdy. Jeżeli wiara w Jezusa Chrystusa jest kłamstwem, to ja ją odrzucam natychmiast. Jeden z najważniejszych elementów naszej chrześcijańskiej wiary jest fakt, że Jezus Chrystus powstał z martwych. Jeżeli Jezus Chrystus nie powstał z martwych, to cała Biblia jest do wyrzucenia na śmietnik i wszystko, w co wierzymy w związku z Biblią, jest do wyrzucenia na śmietnik. Po prostu jesteśmy śmieszni w tym, co próbujemy innym przedstawić jako ważne i istotne. Ktoś powie, no to przecież nic prostszego, jak obalić argumentami fakt zmartwychwstania. Tak, próbowano to zrobić wielokrotnie. Jest cała ogromna literatura na ten temat. I co ciekawe, zdecydowana większość antagonistów zmartwychwstania Jezusa Chrystusa, badając ten problem tylko w celu udowodnienia, że jest nieprawdziwy, nawróciła się do Jezusa Chrystusa. Jak to jest możliwe? No takie są fakty, więc ja nie próbuję z faktami dyskutować. A jeżeli ty, słuchając tego, jesteś przekonany, że Biblia to jakieś bzdury, które napisali sobie ludzie, że zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa to jest tylko coś, co komuś się wydawało, no to nic prostszego. Siadaj, badaj, obalaj. Prawdopodobnie, jeżeli uda ci się to zrobić, będziesz jednym z największych ludzi w historii. No każdy by się chciał zapisać w historii jako wielki człowiek. Nic prostszego. Jak ktoś powie, że mu się nie chce, no to tylko o nim źle świadczy. No, nawet nie warto tego komentować. Czy jestem człowiekiem wiary? Jeśli jestem człowiekiem wierzącym, to na czym polega moja wiara? W co wierzę tak naprawdę? W co ja wierzę? Bo jeżeli wierzysz Jezusowi Chrystusowi, to wierzysz w Ewangelię, którą On głosił.
I doprawdy w Ewangelii, którą on głosił, nie ma miejsca na żadne pośrednictwo świętych, nie ma miejsca na żaden czyściec, nie ma miejsca na objawienia tak zwane maryjne. Nic takiego Jezus Chrystus nie głosił. No dobrze, ale ktoś powie, ale to Biblia nie jest najważniejsza. To co jest ważne? No bo jeżeli ważna jest tradycja Kościoła, to którego? No bo mamy kościoły wschodnie i zachodnie, to najprostszy podział. Naprawdę tradycje kościołów wschodnich zdecydowanie różnią się od tradycji kościołów zachodnich. Grecy, mówię o prawosławnym kościele greckim, a wiem to z autopsji, uważają katolików za heretyków, za oszustów. To która z tradycji teraz jest ważna? No mamy problem, bo musielibyśmy wybrać którąś. A doprawdy wnioski, które wyciągamy z teologii Kościoła Wschodniego i Zachodniego, są w wielu punktach rozbieżne. Nie są styczne. No to jak nie tradycja, to co? A może na zasadzie prywatnych objawień? Pan mi powiedział, tak? No to mamy takich. Pan mi powiedział, siostra Faustyna na przykład, popularna bardzo, siostra Łucja, jakieś tam Medjugorje, Lourdes. No cała masa jest takich dziwadeł, które są jakby nie było tylko i wyłącznie prywatnymi objawieniami. I to jest na zasadzie Pan mi powiedział. Ci, którzy mówią w protestantyzmie, Pan mi powiedział i na tym budują swoją wiarę, to dlaczego sprzeciwiają się takiej siostrze Faustynie, która też przecież powiedziała, że Pan mi powiedział. No, używała innych słów, ale dokładnie to samo robiła. No Pan jej powiedział. No i co? Ostatnio w dyskusji z pewną panią usłyszałem, no podzielę się tym po prostu, bo mnie to, przepraszam, ale mnie to rozbawiło, że ona użyła takiego argumentu, że nie należy w żaden sposób funkcjonować w protestantyzmie, ponieważ ona poznała siostrę, która miała widzenie, siostrę zakonną, która miała widzenie. A widzenie to było takie, że oto gdzieś tam w piekle demony otaczały Lutra, wbijały mu gwóźdź do głowy, nie mogły mu wbić tego gwoździa do głowy i on musiał klęczeć. I tak to trwało wieki, a to dlatego, że był pyszny. I ona była święcie przekonana, że to jest prawda. No to dobra, ale jeżeli ktoś mi powie, że Pan mu powiedział, że masz czekać, to to też jest prawda?
Ludzie, no w co my wierzymy? Co jest obiektem naszej wiary? Czy koncentrujemy się na Słowie Bożym? Czy ze Słowa Bożego wyciągamy odpowiednie wnioski? Czy na Słowie Bożym budujemy jak na fundamencie? Ja wam powiem, że żyję w regionie, gdzie wokół mnie jest sporo ludzi, którzy twierdzą, że ja uprawiam religię, ponieważ ja buduję na Słowie Bożym i nie daję swobody do tego, żeby szaleć bez ograniczeń w duchowym świecie. Ugryzłem się w język, bo chciałem powiedzieć, co naprawdę myślę o moich antagonistach w tej sprawie. Powiem tylko tyle, że to po prostu dzieci, które się bawią w przedszkolu, a im się wydaje, że są w kościele. Bez Słowa Bożego nie ma kościoła. Bez Słowa Bożego mamy objawienia prywatne, które do niczego nikogo nie prowadzą, a na pewno nie do zbawienia. Kochani, zweryfikujmy fundamenty naszej wiary. Zobaczmy, w co my wierzymy i dlaczego my w to wierzymy. Bo jeżeli nie umiemy dać odpowiedzi na to, w co wierzymy, a do tego jeszcze dlaczego w to wierzymy, to znaczy, że jesteśmy ludźmi niewierzącymi. I wtedy zachęcam do tego, żeby uwierzyć, że coś wybuchło, stało się zupą, a z zupy powstałeś ty. Także witaj, chodząca zupo. Amen.